Dzień dobry, witajcie w kolejnym evencie z C S G O Skinsa na moim kanale. Mamy nowy evencik na stronie, jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę. Pamiętajcie też o kodzie SYLO, dzięki któremu macie dwa dziesięć na starcie, jak i również dziesięć procent więcej przy doładowaniu. My sobie potwieramy dzisiaj parę skrzynek, a was zapraszam na stronkę. Pamiętajcie o tym, że otwieranie skrzynek jest tylko dla osób pełnoletnich, więc jeżeli nie macie osiemnastu lat, to nie jest niestety to dla was. Champions League przed nami, zobaczymy, co ciekawego nam dzisiaj poleci. No i dobra, ostatnio potwieraliśmy trochę skrzynek z idolem, dzisiaj ludzie mamy nowy evencik, mamy troszkę balansu, więc lecimy, lecimy sobie z e, nowymi skrzyneczkami. No i Champions League, mamy też ukrytą skrzynię tutaj, e, którą wyczaiłem. Wyczaiłem ją klikając właśnie tutaj i mamy tutaj e, skrzynkę ukrytą, gdzie możemy wydropić Champions Trophy Case'a, otworzyć sobie i wydropić tutaj ciekawe e, skórki. Otworzymy sobie trzy takie na starcie, na szybkości. No i jest profit, jest profit, jest warp, otwórzmy sobie troszkę wolniej. Zobaczymy, co nam teraz poleci. E, Shapewood, five seven i Obsidian. Ok, nie jest źle. Dalej mamy całkiem ładne skiny. Otwórzmy jedno, jedną jeszcze taką skrzynię. Mamy tutaj Bayonet, mamy Skeleton Knife'a, mamy Paracorda, Huntsmana, Survivala, Motoglovesy. Całkiem fajna ta skrzyneczka. E, spróbujmy na boost mode jeszcze. Trzy takie skrzynie walnąć. Kurczę, napiłem się przed chwilą i mi się E, morda klei, nie? No ale dobra, dobra, lecimy sobie z kolejnymi takimi skrzyniami e, i tutaj mamy nic fajnego. Dobra, jeszcze raz na buście. Mamy Chrome Cannon A W P. Powiem wam, że e, tą A W P to ja pierwszy raz widzę i ona wygląda całkiem, całkiem nieźle. I mamy też skrzynkę na Jester Modzie, ale tutaj mamy e, ją droższą całkiem. Dlatego tak szaleć nie będę. E, dziewięćset osiemdziesiąt jeden otworzymy. Marble Fade'ik będzie na starcie, okej. Powiem tak, prognostyk jest całkiem <clears throat> niezły. Udało nam tutaj elegancko tym Marble Fade'em, więc mamy tutaj pierwszą kosę wydropioną. Mamy oczywiście Króla Wzgórz, gdzie możecie sobie tutaj załadować wasze e, pucharki i dostać na przykład jakieś tam, e, tam jakieś skinki. Ja na przykład sobie wpłacę tutaj cztery koła i będę na przykład tutaj na liście. Jestem na e, Królu Wzgórz, więc tak to działa i mam Bowie Knife Lorka e, do ogarniętego. Wy też możecie, dzięki temu dostaniecie na koniec wydarzenia e, nagrodę. Możecie też ustrzelić skina, czyli strzelamy tutaj e, w te tarcze i może wam polecieć jakiś fajny, ciekawy e, skinek. Możemy dospasować tutaj wartość na przykład strzelania. Dajmy sobie tutaj, że za e, trzynaście tysięcy na przykład i możemy tutaj dostać wtedy e, troszkę lepsze e, skiny, a jeżeli damy więcej, to mamy lepszą wartość tutaj, na przykład Asimo poleciał, Crimson Fail poleciał, Living Color poleciał, dajmy tutaj Desert Strike, ok. A jak damy pięćdziesiąt koła? Mamy Digielka, ok, jeszcze raz, mamy Pulsa. Więc tutaj sobie możecie ustrzelić skina i macie też handlarza bronią, który oczywiście, e, jeżeli sobie wymienicie, tutaj zapłacicie mu, to wam da e, jakąś tam giwerkę, nie? Więc te, te punkty eventowe zbieracie, otwierając właśnie <clears throat> skrzynki. Pamiętajcie też o tym, że z moim kodem, korzystając z mojego kodu przy e, doładowaniu, macie szansę wzięcia udziału, moi drodzy, w giveawayu. Możecie wziąć udział w giveawayu, możecie dostać sobie tutaj nagrodę jakąś e, z tych, więc bierzcie śmiało udział, zapraszam was jak najbardziej e, do korzystania z giveawaya. I no i moi drodzy, zaczynamy tutaj się brać za skrzynki. Support case, support case, czyli e, skrzynka supporta, moi drodzy, osoby, która jest uselessem e, w gierce. Znaczy nie zawsze, nie? Ale, ale, ale zobaczymy, co nam da tutaj. Mode Street, ok, średnio mi się podoba. Kolejna skrzynka. Mamy T K reentry, okej. Okay. Nie, nie najgorzej, nie najgorzej. Kolejny skórek. Mamy Arctic Wolfa Umpa, okej. Umpikiem czasami sobie lubię zagrać. Nie jest dużo warty, ale sobie go e, zostawimy. Z racji tego, że ta skrzynka nie jest jakaś turbo droga, użyjmy boost mode'a. Zobaczymy, co ciekawego nam tutaj e, wydropi na tym boost mode'iku. E, no i pójdzie dalej, pójdzie dalej. Wolałbym tą linię e, skórek niż tą, ale najgorzej nie jest. Jeszcze raz sobie support case'a otworzymy. Okej, mamy stickery. Mamy stickery supporta. Gdzieś takiego stickera mam naklejonego na jakiejś broni, nie wiem na czym, ale oddało ładnie całkiem e, te M P dziewięć, więc spoko. I mamy tutaj też, moi drodzy, Jester Mode, czyli e, modzik, który daje nam wszystkie skiny na cztery procent. No i mamy tutaj dużą szansę też na koskę, nie? No ale niestety, niestety nam tutaj nie poleciała. Otwórzmy jeszcze raz, z racji tego, że e, ta skórka, <clears throat> ta skrzynka nie jest najdroższa, to możemy tutaj e, troszkę poszaleć. Oby dało kosę, oby dało kosę teraz. Te kosy też nie są jakieś turbo drogie, nie? E, Tiger Tooth taki jest warty tysiąc ziko. No to więc tutaj wiecie, e, można, można wydropić, jest duża szansa na e, dropa, no ale niestety, no mi tutaj na razie tego nie dało. Jeszcze raz otwórzmy. Ostatni support case'ik e, do otwarcia. I jest! Ostatnie i udało się lorkę tutaj Shadow Daggery wydropić, które są warte troszkę są. No i mamy też Chatterboxa, a więc dwa całkiem e, fajne skiny tutaj nam poleciały teraz. Warto było teraz. Lurker Case, moi drodzy. Lurker Case, czyli Lurker. E, kolejna pozycja w Counter Strike'u, moi drodzy, gdzie możecie sobie e, grać, jak jeżeli gracie turniejowo, to Lurker też jest osobą, która powinna być w każdej drużynie. No i niestety na razie, na razie, na razie tutaj nie mamy nic ciekawego. Lecimy sobie z e, kolejnym lurkerem. Moonrise Flora Kislov, okej. Kislov spoko. sześćdziesiąt osiem, Ziko z Kislov całkiem, całkiem ładnie. Kolejny Kislov, okej, żeby była w fajnej jakości. Nie przeleci tego dalej, dobra, jest elegancko. I Shinobu, jaki drogi jest gloczek, okej. Więc Lurker tutaj nam oddaje. Sprawdźmy jeszcze tutaj na Jesterze modzie, Jester modzie. Trzy takie skóreczki i mamy kosę, mamy kosę. Więc tutaj ładnie poleciało, ładnie poleciała koska już na e, przywitaniu i całkiem niezła koska, całkiem niezła koska. Otwórzmy jeszcze raz tutaj, coś takiego jak nam poleciała już jedna kosa, to może teraz coś jeszcze poleci. Niestety, teraz już nie poleciała, ale, ale fajna skrzynka. Jeszcze raz sobie otwórzmy.
I co mamy? Kislow, Chromatic. O Jezu, gdyby ta linia poszła, nie? Byłoby pięknie, ale nie jest najgorzej tak, nie jest cały czas najgorzej, nie? No i mamy kolejną kosę, patrzcie, kolejna kosa, więc tutaj to oddaję. Jaki stan? O, dwa i pół koła, Factory New. Pięknie, pięknie, tam jeszcze StatTrak mieliśmy jakiś. E, kolejna ta skrzynia. O, ten freaking wejdzie, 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 jest ludzie, kolejna kosa. Dobra, Lurker oddaje, Lurker oddaje, Lurker mi się e, podoba, nie? Więc to fajna skrzynka jest i nie jest droga. Entry Fragger, moi drodzy, moja pozycja w Counter-Strike'u, ja gram. Ja lubię na Entry grać bardzo. E, I mamy tak, sześćdziesiąt trzy ziko za trzy normalne takie e, skrzynki. Okej, mamy tutaj czerwone skiny. Bardzo dużo czerwonych skinów e, można wydropić i to jest Certified Fragger, moi drodzy. Taką naklejkę bym sobie też przykleił. Więc taką naklejkę bym mógł sobie e, chętnie wydropić. Okej, otwórzmy sobie na boost mode trzy takie e, wariaty. No i mamy co? Mamy Bloodsport, Dragonfire i Dragonfire. Okej, przeskoczyło. Dobrze przeskoczyło, bo ten Dragonfire e, jest całkiem nieźle e, tutaj warty, nie? Więc mamy kolejną. Okej, naklejeczka. Jest naklejka, naklejkę chciałem, więc naklejka jest. Czy ona właśnie warta jest pięć ziko? Uuu, szału nie ma. No i dobra, Entry Fragger Case. Ona jest droższa, jeżeli chodzi o Jester Mode. Otworzymy sobie jedną tylko taką e, Entry Fraggera i jest Crimson Web. Okej, dobra, pięknie. I Code Red Digielek ładnie poleciało. Mamy pięć koła z tej skrzynki. Podoba mi się to. Entry Fragger oddaje tutaj pięknie. Jeszcze raz. Oj, daj mi ją zabrał i Red Astor. Ale fajna skrzynka to jest. Fajna skrzynka. I Entry Fragger Case też nam e, coś oddał. Eagle Case, moi drodzy. Eagla to jest ten, co prowadzi gierkę. E, tutaj tak nie będziemy szaleć, chociaż na początku możemy e, sobie trzy takie otworzyć. Igielki. I nam coś poleci. Oj, ten Manowar gdyby poleciał, byłoby całkiem fajnie, nie? E, Jail Guard sto dwadzieścia nie jest źle. Dobra, otwórzmy trzy takie na boost mode. pięć stów, to już są droższe te e, skóreczki troszkę. Stratosfera, o nie wiem, czy ta stratosfera nie jest jakoś taka troszkę droższa, więc całkiem ładnie tutaj poleciało nam. Jeszcze raz sobie otwórzmy tutaj. Oj, rękawiczki były blisko. Manowar, okej, Manowar też nie jest tanią A W P. E, tak patrzę na dole, to mamy pięć stów, okej, ładnie tutaj oddało. I mamy Jester Modzik. Na Jester Mode, z racji tego, że to już nie jest tania skrzynka, więc otworzymy sobie tylko jedną taką Eagle Case'a <clears throat> i co nam poleci? Oj, stój, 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 stój na tych poligonach! Pięknie, pięknie, mamy motoglovesy. Ej, dzisiaj naprawdę dobrze dropi. To jest pierwszy e, dzień ze skrzynką, moi drodzy, pierwszy dzień z eventem i naprawdę nam ładnie dropi. Jeszcze jeden taki case'ik poleci. Black Lotus M K. Uuu, boli, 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 boli. E, dobra, i mamy Sniper Case. Tu mamy snajpery, moi drodzy. Gugnir, Gugnir, Meduza, Prince, fajne A W P-ki. No i Prince Stream wjechał, nie? Jest Prince Streamek tutaj. Więc też ładna, ładna tutaj A W P-ka. Sniper Case'ik otworzymy sobie jednego takiego na wejściu. I Prince Streamek, okej. Nie, jednak Midnight. Midnight Storm.
Mógłby być Print Stream, mógłby być Print Stream, byłoby ślicznie. E, Chromatic Aberration też sobie tutaj e, trzaśniemy. No i dobra, no i otwórzmy takie dwie skrzynie jeszcze snajperskie. No ja wierzę w tą snajperkę. Long Dog i Dragonfire. Long Dog nigdy nie widziałem, powiem wam szczerze, tej A W P. I nie widziałem jej, bo ona jest trochę warta. Nie wiedziałem, że aż tak droga e, ta A W P jest. O dobra, polećmy jeszcze raz tutaj sobie z taką skórką. Jest tutaj Midnight i jest, nie, Executioner i Big Iron. Okej, szału nie ma. I otwórzmy jedną taką skrzynię. Sniper Case sześć koła. Z racji tego, że ostatnio wydropiliśmy całkiem fajne rzeczy, to jednego takiego snajpera otworzę, nie? Ale to... To może być właśnie to. Gdyby poleciało troszkę dalej te doplery, byłoby miło, nie? Ale tutaj zabolało, zabolało. Dobra, na pożegnanie, moi drodzy, złóżmy sobie jakąś batelkę e, z tych nowych e, skórek. Czy one są tutaj? Są, powinny być, nie? Już wydaje mi się na tych e, batelkach również dostępne. Już patrzymy, już patrzymy, już patrzymy. E, no i czekajcie, a to był Lurker. Ej, nie ma chyba jeszcze. Lurker case, Entry Fragger case. Spróbujemy, spróbujemy, zobaczymy, czy one na batelkach już um, są, bo, bo otworzyłbym, ale chyba możliwe, że jeszcze może ich nie być. Entry? No nic, jeszcze, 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 moi drodzy, nie mamy aktualnie tych e, e, skrzyneczek na batelkach, a już bym taką batelkę sobie jedną skleił miłą, nie? Byłoby całkiem, całkiem e, spoko. Więc tak, stwórzmy sobie bitewkę na e, boost mode z dwoma royalami. Taka delikatna, spokojna bitewka na trzy osoby. Standardowo sobie trzaśnijmy. Zobaczymy, co nam tutaj e, ciekawego poleci. Pamiętajcie o tym, że kodzik Sylo, nie? Z kodzikiem Sylo macie dwa dziesięć na starcie, jak i również dziesięć procent więcej przy e, doładowaniu, więc śmiało zapraszam jak najbardziej. E, no i co? No i mamy tutaj bitewkę z tymi bociszami, no i poleciała kosa Rosso. No i teraz musimy też wydropić coś mocnego, nie? czterysta czterdzieści był dobry drop na starcie i są rękawiczka Tulorka, kurczę, ale gość wydropił potężnie. No nic. Ja się będę z wami żegnał, mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień. Dzięki wielkie za oglądanie, no i trzymajcie się, do, nas, do następnego, cześć wam!